Witam Państwa bardzo serdecznie w ten przepiękny dzionek. Mamy zimę, których podobno już nie ma w Polsce. Jest zima, minus trzy i pół tylko, co prawda rezerwa się świeci, bo nie zatankowałem, ale dzisiaj to zrobię. Jedziemy na ustaweczkę numer dwa do Sławna. Wczoraj łopatowałem cztery godziny, żeby odgarnąć trochę śniega, a przez noc i ranek napadało znowu. Ciekawe jak tam na trasie. Ale w każdym razie jedzie do nas trochę gości, jak zawsze. I myślę, że będzie się działo. No wyprzedzilibyśmy tego Lanosa, bo mamy dobry napęd, dobre opony i, i sprawnego kierowcę, ale nie, nie będziemy go straszyć, bo warunki są trudne na drodze, jak widać. Za chwilę będziemy sławnie, zobaczymy jak warunki na trasie. No, zbliżamy się do startu. Hanka, jak? Ciepło?
Średnio.
Średnio. I wszyscy ćwiczą trasą, się zapoznają i rozjeżdżają ślad. Marta, dam ci kamerę może? Albo nie, dobra, wezmę ze sobą.
Tato?
Ja wezmę starszyznę i się coś przejedziemy, nie? Prosta startowa, równiutko przykryta, rozjeżdżona autem w miarę stabilnie. Gdyby nie ten wiatr, to byłoby całkiem przyjemnie. No ale wieje, wieje. Ostatnie przygotowania, przy okazji robimy szkolenie z wytrzepywania śniegu z butów. Jak trzeba biegać. To tak, pierwsza podstawowa technika i to się tyczy śniegu, piachu i wszystkich innych rzeczy. Odpinamy, znaczy wskakujemy na rower, mamy odpięte obie nogi, bo nam się nie chcą zapiąć. To wytrzepujemy buty, uderzając o środek suportu. Nie w ramę, nie w środek korby, tylko tu w środeczek. I wtedy nam spod butów wypada. Jak nie chce wypaść, to druga rzecz, jaką możemy zrobić, to uderzyć w pedał, który jest na sprężynie z tyłu, bo on się lubi tu zabić tak tutaj śniegiem. Wtedy uderzamy, ale nie tak, bo to tylko dobijamy ten śnieg, tylko musimy uderzyć od przodu. Czyli żeby tą sprężynę z tyłu pobudzić, bo jak nam się zrobi tu lód, to pobudzając tą sprężynę, on tam się luzuje i wypada. Inaczej nie chce wypaść. Sprawdzone, potwierdzone info. Czyli oklepujemy ośrodek suportu i uderzamy ewentualnie o pedał. I zapinamy. Jeżeli chodzi o takie protipy warsztatowe, co zrobić, żeby się pedały nie zapychały i buty, to będzie w bonusowym jakimś materiale, nie? Tak, no coś, coś powiemy, ale nie dzisiaj jeszcze, ale są takie protipy, zdradzimy innym razem. Nie, Hanka? Chyba że macie buty niezapinane, to wtedy nie macie takiego problemu. Jak macie zapinane, to zobaczcie, o, zalepione i trzeba sobie z tym jakoś poradzić. Już się wszyscy szykują.
A ile rund będziemy robić?
A ile byś chciał?
Dwie starczą?
Tyle, tyle nie będę miał siły.
Dasz radę dwie? Dasz radę dwie? Tak, czyli dla was będą dwie. Na pewno. A reszta właśnie się ustala tutaj. Komisja sędziowsko-zawodnicza ustala.
Mówiłem, że będę pierwszy na starcie.
Ognia, ognia! Hop, hop, hop! Cała jest, jedziesz, jedziesz. Hop, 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 hop.
Ale walka. Teraz jest specjalne ujęcie. Tak jest. I do przodu. Dobre. Hopa, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hop, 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 hop. To dopiero pierwsza runda. Jeszcze daleko do końca.
Ja się na pierwszej dopiero rozgrzewam.
Właśnie widzę.
Mam zasadę. Na drugiej jestem dogrzany, na trzeciej finiszuję.
I tak trzymaj.
Tu jest ciasno, tu jest walka.
Irek na zalecą.
I tak ma być. Dawaj Adam, hop, hop, hop. Dawaj Jarek, to jest rodzinny pojedynek. Musisz wyjaśnić. Musisz wyjaśnić sytuację. Ale, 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 jedziemy, jedziemy. Co z tym rozgrzewaniem się? <laughs>
Ale, ale, ale!
To już temperatura robocza powinna być. Jedziemy, jedziemy, hop, hop, hop.
O, M T B jakiś. Dawaj Adam, dawaj, hop, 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 hop. Super. Dawaj Jula. Goń Adama, no co jest? Hopa. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj Olek.
Przodu. Dobrze! <laughs> Jest ryzyko, jest zabawa! Hopa!
Kurczę, ja kurwa
Jak się pan czujesz?
czuję się całkowicie, tylko trakcji nie mam.
<laughs>
No właśnie dali mi jakiś rower chyba dla staruszków.
Wszyscy mają kolce.
Nawet jednej bym nie przejechał. No a to niezmienny duet cały czas.
Dobrze idzie.
Tak.
Możesz jeszcze jechać dwie.
Bo, bo on cię goni cały czas.
Finale.
Trzecie kółko i przyspieszam.
No na to cały czas liczę.
Już drugie było szybkie. To co będzie teraz?
Nie wiem, czy opony wytrzymają. Więcej mocy!
Ale ostatnio pojechali.
My, hop, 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 hop. Walczymy do końca. Hop, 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 hop. Dawaj, Hanka, wsiadaj za trenerem. Dobrze, hop, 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 hop.
Jedziemy, jedziemy, dawaj, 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 dobrze ci idzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Super.
Brawo, Albert, brawo!
Super, dobrze ci idzie, hop.
Ekstra, chłopie, ekstra. Albert, uważaj, będziesz miał Byśka zaraz z tyłu.
Dobra, hop.
Ekstra.
Jeszcze tam wytrzymałość taką miała dobrą, nie?
Nie, no wytrzyma.
A ten, no, kto to jedzie, ten drugi?
A nie, to nie znam.
Ale jakiś też jest, kurde, mocno. No, Przemek idzie.
My jedziemy, jedziemy, hop, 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 hop. Widać, że tempo wzrosło.
Pytaj się Przemka, gdzie na metę robimy.
Tam gdzie start robimy my.
Jest zabawa!
Dobrze jest, dobrze idzie. No i teraz ogień. Wjeżdżamy to.
Dobra, wjeżdżamy to!
Ogień, ogień, ogień. O!
Ale pies, który się odwalił, żeby jechała całą do zagrzeje. Brawo, Olek, brawo! Nie poddawaj się!
Nagrało się. No, łańcuch.
To jest rewanż.
To dwa procent baterii, wywiad ze zwycięzcą.
A,
Jak tam? Jak tam wrażenia, jak wrażenia po wyścigu mroźnym, wiecz, wiecznym?
A dobrze. Mroźny, palca nie czuję, palców nie czuję.
Warunki ciężkie.
Ślisko było.
Dwa, dwa, dwa razy zrobił czy
Warunki ciężkie, dojeżdża trzeci zawodnik, trener.
No skończył to bym za na rozjazd.
Za, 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 za.
No dobra, dobra.
Trenerze, ma pan jeden procent baterii na wykorzystanie, na wizję.
Palce mi, znaczy zemdlały, zdrętwiały. Nie mam tych dwóch wybitych, nie czuję w ogóle. To tymi trzema klamkami musiałem obsługiwać. I manetkę, i hamulec, bo te dwa to tylko tak. Ale warunki kosmiczne. Cały czas jeden wielki uślizg, non stop.
Warunki widać było ciężkie.
Coś chciałeś mocniej przydepnąć, to zaraz.
No Michał się też dwa razy przewrócił, mówię.
<laughs> Ale cię na góralu to nie ma porównania żadnego.
Nie, ale też dwa, dwa razy glebę zaliczył.
To nie ma nawet. No niestety właśnie obrabiam film, znaczy się zbieram do kupy i okazuje się, że jest sporo plików uszkodzonych i nie mamy całego podsumowania filmu. Znaczy się wywiadów po, po, poustawkowych. No niestety są bez dźwięku uszkodzone pliki i aplikacja nie chce ich zmielić, więc podsumowanie nagramy. Nie, nie nagramy już, bo już to już tak było na, na gorąco. Więc yy, wszyscy mówili, że było fajnie, zimno, ale fajnie. To wszyscy się dobrze bawili, musicie mi wierzyć na słowo, że tak powiedzieli. <laughs> Jak oglądacie, to możecie w komentarzach napisać, że było fajnie. No. Tymczasem ja muszę zakończyć dzisiejszy film. Nara.